Czy wiecie, że na terenie południowej Małopolski znaleziono najstarszy bumerang na świecie, stworzony z ciosu mamuta, liczący przeszło 30 tysięcy lat? Znaleziska dokonano w jaskini Obłazowej, w której odkryto także m.in. najstarsze kości Homo sapiens na terenie Polski. Jaskinia znajduje się w skale Obłazowej, niewysokim wzniesieniu nieopodal spiskiej miejscowości Nowa Biała, tuż nad malowniczą rzeką Białką i przed wiekami była prawdopodobnie miejscem kultu pradawnych ludzi. Na Obłazową Skałę można zarówno wejść dość stromym podejściem, ale też wspiąć się dzięki przygotowanym drogom wspinaczkowym, a na szczycie czeka na nas nietuzinkowa panorama na przełom Białki i spektakularną pionową ścianę, będącą częścią wzniesienia o nazwie Kramnica, znajdującej się po drugiej stronie rzeki. Całość zlokalizowana jest nieco na uboczu, na granicy polskiego Spisza i Podhala, ale warto zobaczyć. Gorąco polecam.
Pozdrawiam Was, Grzesiek z kanału Odkryjemy Góry Nieznane. Ciao!